Dzisiaj nadszedł dzień wypłaty mojego męża. Całe piętnaście tysięcy trzysta dwadzieścia złotych wpada na moje konto, ale jak się prowadzi dom, to nie ma zielonego pojęcia. Za to ja znam się na tym najlepiej. Zaczynam więc budżetowanie tego miesiąca. Najpierw uzupełniam tabelę z datą i naszymi wypłatami. Zaczynam od rachunków, które dzielimy po połowie, bo równość w związku to podstawa. I tutaj mamy czynsz, prąd, wodę oraz internet. Wyszło trzy tysiące sześćdziesiąt pięć złotych. Kolejny krok to codzienne wydatki na zakupy spożywcze i tutaj kupujemy tylko produkty bio, na fryzjera, nowe szpilki oraz nowe buty dla dziecka. Poszło trzy tysiące dziewięćset siedemdziesiąt złotych i nawet nie wiem kiedy, a to przecież tylko podstawy. Kolejny etap to nasze oszczędności. Odkładamy na wakacje w Hiszpanii, na poduszkę finansową oraz na kurs online Bycie zaradną żoną. Doszło cztery tysiące złotych. Na koniec zaglądam do zobowiązań i tutaj mam ratę za moje auto oraz za abonamenty, ubezpieczenia i inne małe rzeczy. Wyszło tysiąc czterysta złotych. I tak niestety wygląda dorosłość. Masz już dość wiecznego zastanawiania się, na co idzie ta cała moja kasa? Ten arkusz to nie kolejna ładna tabelka. To twoje w końcu wiem, na czym stoję. Dzięki niemu zapomnisz o problemach z twoim budżetem. Wpisz w komentarzu słowo para, a podeślę ci link do tego arkusza.